Hej wszystkim, jest Gwiezdny Jaszczur, a to jest Jurassic Park The Game. Zaczynamy epizod trzeci, Głębiny. Jeżeli dobrze kojarzę, to to będzie krótkie przypomnienie, jak się skończył poprzedni epizod, czyli drugi. Mówię o epi- epizodach gry oczywiście. Chociaż też i odcinek się skończył w tym samym momencie. Czyli mówiąc krótko, wszyscy mają przesrane.
It's okay. I think we're okay.
Dobra.
Oh my God, those poor people.
Ale skupmy się na tym, żebyśmy my nie mieli przesrane, zwłaszcza że na dole czekają velociraptory. A...
Lucky that chopper didn't kill us all.
Huh, I don't feel so lucky.
<laughs> Nie dziwię się.
Dad, the raptors! Look!
God, they're trying to bring the tower down.
It'll hold. It's got to.
Yeah, well, I don't want to take any chances.
Ja nie ufam kawałkowi metalu, w który napierdalają dinozaury. Jak możemy stąd zejść?
We need to get off the tower before the raptors bring it down.
The emergency ladder's right there. The way the tower is tilting, it will put us down outside the paddock.
Well, that's a start, but the fence isn't much of an obstacle for the raptors.
Drabina. No dobra.
Where do we go once we're up?
Jest to jakaś opcja.
I think we can make it to the utility tunnels right over there.
Ale Harding zadał dobre pytanie, gdzie dalej?
We can lock the raptors out if we can beat them inside.
Tunele.
I hope you're right. Let's get that ladder lowered.
No dobra. Jak zadziałamy z drabiną? E, mam opcję rozmawiania. Ja nie będę jej mówił, czy wszystko w porządku. Przecież widzi, że wszystko w porządku. O co chodzi? Najpierw zaczep. Drabina można zjechać.
That should free it up.
A teraz spróbujmy ją zepchnąć.
Ah, won't budge.
It's brand new, so it might still be a little stiff. Maybe if you put more weight on it?
Tak, i mam zjechać na dół, żeby stać się obiadem dla raptorów?
What, you mean stand on it?
Yes, write it down.
Okay, but we should probably be ready to move as soon as it comes down so we can stick together.
No dobra.
Sweetheart, listen, I want you to be ready to climb down the ladder as soon as it's extended.
Skoro taki jest plan, genialny. Spróbujemy, spróbujemy.
Okay, Dad.
Doctor Sorkin!
I'll be right down.
Ah, it's really stuck. Oh, no, I see the problem. The whole ladder is just slightly bent.
Okej. Okay.
It can't slide freely. We might be able to force it.
Drabina się wygięła od impaktu helikoptera.
Must have been the crash.
Szkoda, że helikopter nie uderzył w drabinę, tylko ten.
Looks that way. I think we're gonna need a, a crowbar or something to get it open.
Dobra.
Oh, well, then we're gonna have to get creative because there are no tools up here.
Brak narzędzi. Trzeba się rozejrzeć w takim razie po okolicy. Okolicy. Całej tej wieży ciśnień. Prawda, Jess? Prawda, prawda. Ja jednego raptora, raptora słyszę gdzieś z tej strony. One wszystkie powinny być tam. Tutaj coś prąd pstryka. Okej, zobaczmy, gdzie możemy pójść. Możemy pójść istotnie na górę. Eee, zobaczymy, co jest tam na górze. Raptory dalej czekają na obiad.
Mamy coś, co się nada jako narzędzie.
This antenna could be just the thing we need to pry the ladder open. But if I try to grab it now, I could get electrocuted.
Oj tam. Trochę ci popieści i tyle.
Doctor Sorkin, that antenna is the only thing up here I've seen that we can use to pry the ladder open. Is there any way to turn the power to those lights off so I can grab it?
Not from up here. The aircraft alert beacons aren't ever supposed to be disabled. The best I can do is make them flash on and off.
How?
I can switch them from nighttime to daytime operation.
Czyli liczymy na to, że jeżeli przełączą się w dzień i zaczną migać, to dlatego, że faktycznie nie będzie do nich dostarczany prąd.
They shine continuously at night, but during the day they flash to provide more contrast.
No okej. No to działaj. Mogłabyś sama to kliknąć. Jest tylko jeden przycisk.
Okay, I've switched the beacon lights to daytime mode. Hopefully that wire won't be live while the lights flash off.
Dobra. I wracamy do Hardinga. Jest osiągnięcie za to, żeby złapać to bez porażenia się prądem.
Got it.
Udało mi się. Gdzie jest moje osiągnięcie? Dostałem. <laughs> O kurde, udało się.
If I couldn't move it by jumping on it, I'm never gonna be able to pry it by myself. Doctor Sorkin,
Yes?
Dzierżki i mocy.
can you give me a hand with this? You pry while I put my weight on the ladder.
Certainly.
Dobra. To pomożesz nam, prawda? Ogarniemy to.
Okay, Doctor Sorkin, I'm ready. Jess, honey, you get ready to move as soon as the ladder goes down.
I'm ready, Dad.
Wszyscy gotowi?
Just hurry.
Okay, Doctor Sorkin, on three.
Zajebiście.
Ready?
Z twoimi oczami jest nie tak, typie.
One, two, three.
Uderzyłaś to, czy nie? Tak średnio wygląda, jakbyś to uderzyła.
Oh, you've gotta be freaking kidding me.
Dobra.
Dad, what are we gonna do?
Try again.
E, co dalej?
On three. Ready? One,
Jeszcze raz? Do trzech razy sztuka, no dobra.
three. No, Jess, wait!
O, Jess pomogła, pięknie. Dobra, zaskakujcie wszyscy. Popatrz, nie mamy czasu. Halo. Doktor Sorkin, zapraszamy.
Your turn, Doctor Sorkin.
Right, I'm coming down.
Nie ma czasu na schodzenie, trzeba zeskakiwać. Zobacz, co one tutaj odpierdalają.
Doctor Sorkin, you have to hurry.
Out of the way, I'm gonna jump for it.
Ale na spokojnie zdążyły obiec cały ten wybieg. Halo. Nie wiem, jak ja to wcisnąłem. W dobrej kolejności, ale wcisnąłem.
Okay, now up and over.
I'm okay.
<laughs> Dobra, teraz ty. Eee... Dobra, uciekajcie wszyscy, halo.
Run, Doctor Sorkin!
Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie. Nie, no nie stój tak.
Come on, they're right behind you!
Dobra. Jest. Pięknie. Teraz co? Tutaj?
Doctor Harding, the door.
I no, zamykam. Okej. Okay. Jest git. Udało się. Uratowani chyba. Oho. To z załogą helikoptera, bo wypadek wyglądał jednak dość poważnie.
Next time I get a headache like this, there better be tequila involved.
<laughs>
No way, amigo. This turned out better than the last time you drank tequila.
Piękny dialog.
Yeah, you might be right. The girl I woke up next to is prettier anyway.
Hmm. Dobra, jaki jest plan?
So, we lost our ride, and the only person we managed to rescue so far doesn't even work for InGen.
Jesteśmy rozbici, nie mamy samolotu, nie mamy niczego.
Now what?
See if you can find anything useful in the wreck. And make sure the girl's okay while I scout the perimeter.
O, coś przydatnego w tym.
Damn it, I left my A K inside the chopper. It's probably toast. Glad I didn't leave a round chambered. Could have killed someone.
That makes two of us, amigo. Still, the cook-off was a hell of a show.
No dobra, zobaczymy, co stało w tym helikopterku. Jak na moje oko to niewiele. Zobaczmy, czy coś tutaj nad helikopterkiem mogę sprawdzić. Też niekoniecznie.
Gonna take more than an auxiliary power unit to fix her this time. Better keep checking her out.
Tak, trzeba będzie trochę bardziej się postarać.
If she's gonna blow, we don't want to be anywhere nearby.
Dobra, tu już raczej nic nie wybuchnie.
<sighs> No fuel left. Must have been a hell of a blast.
Bardziej, że nie ma paliwa, więc nie ma czym się przejmować tak naprawdę.
Looking pretty safe. One more look, just to be sure.
Jeszcze jedno spojrzenie, no to tutaj coś tam migało. Ale to chyba główny kadłub.
Damn it, all our weapons were in there. I was just getting used to that A K, too.
Popiół.
That chopper's done all the exploding she's ever gonna do. Should be safe to make camp here.
Oho. Zobaczymy, jak bezpiecznie, jak przyjdzie jakiś dinozaur.
I should see if the girl's okay.
Podstawowe założenie na tej wyspie. Nigdzie nie jest bezpiecznie. Dobra, co z nią?
Oscar might want to talk to her when she wakes up. Let's postpone that little reunion.
Tutaj mamy. Okej. A coś mamy za nią. Obok jeszcze? Niekoniecznie. Zobaczmy, co jest w torbie.
Wow, Barbasol.
Magiczna puszeczka.
I have a can just like this back in San Jose.
Czemu mam wrażenie, że ta puszeczka została z tym typem, z Milesem, tak?
Oh man, I hope it's not for the face.
On był Miles chyba, a nie z nią.
Heavier than I remembered. Could just be full, I guess.
Powinna być w zagrodzie dilofozaurów, ale to tam szczegóły. Odnośnie co do samej puszeczki jest ciekawostka, bo w serialu animowanym Park Jurajski Obóz Kredowy jest pokazane, jak Dodgson odzyskał tą puszkę tylko lata, lata później.
Something sloshing at the top. Sounds half empty but feels full. Why is that? My stepbrother used to store his second set of keys in a fake pop can. I wonder.
Co by pokazywało jednak, że ta gra jest niekanoniczna.
The lady has a secret stash, but what the hell is it?
Może gdzieś po drodze zgubią. Aha. Bezpieczny obóz, jasne. Wracamy do punktu wyjścia. Nigdzie na tej wyspie nie jest bezpiecznie.
T-Rex, it's leaving.
Damn it, Oscar. I only have one pair of pants.
Kapitanie, przynieś mi...
The chopper's not gonna blow, but just about everything in it, including our weapons, is flame broiled.
Nie, to kapitan wołał. Proszę przynieść moje brązowe spodnie. Że Oskar nie ma... Nie, Yoder nie ma brązowych spodni.
Game trails, no nests. This is base camp for now.
Obóz na teraz. No zobaczymy dalej.
Hey, get this. I found this can of shaving cream in her pack.
Didn't think you needed any.
Hmm.
Yeah, whatever you say, Fuzzy. Except it's not really shaving cream. Look.
Co to jest? To są embriony ogółem.
So, now what's the plan?
Hmm. Eee, tak.
Gonna try to salvage this gig?
Yeah, I'm gonna go look for our friends.
To, to...
Uh, shouldn't I come with?
We lost the guns. Means I gotta be in stealth mode.
<laughs> You saying I can't sneak?
<laughs> Ten duży będzie się skradał.
I'm saying neither one of us can sneak and watch her at the same time.
O, teraz pomyśleliście o tym, żeby jej pilnować.
Besides, she won't talk with me around.
Jak już helikopter wysadziła.
But maybe pretty boy Billy can get her to open up.
Yeah, it's a tough job.
No dobra. I tak będzie. O, będzie się skradał przy velociraptorach. To mi się nie podoba. Zdecydowanie. O, wdech i wydech. Dobrze. Oho, skubańcy już się drzwi nauczyły otwierać.
It's me. They open doors.
Schowany. Raptor mnie nie widział.
Should have stayed in bed.
Tak, powinieneś zostać. O, może teraz kroki robimy. Prawie to przegapiłem. Oho, kolejny raptor. E, jego bym chciał ominąć. Bo mogłem niby... Mogę to kliknąć, mogę spróbować tędy przebiec. Ja mogę go kompletnie ole, olać i pójść tutaj. Zmienimy to, może da się zamknąć bramę. Nie. Woda. Dobra, to ja bym wybrał opcję z dala od wzroku wszystkich. Oskar, kurwa, zapierdalasz jak na skradanie się. A, ukryty. O, nie podoba mi się to. Podoba mi się to bardzo.
Dad, are we going to stand here all day?
You're right.
Czekać.
We should get moving.
Eee... Dobra, zobaczmy. Chociaż narobienie hałasu to może być głupi pomysł. Zobaczmy, czy da się to otworzyć, żeby do nich wejść i powiedzieć im, ej, mordy, uważajcie, bo tam z tamtej strony. Dobra, czyli jednak idziemy za raptorami. Nie wiem. Oskar, wierzę w ciebie. O! Kompsognaty. Kompsognaty. Nie wiem, czy to są odrębne gatunki, czy nie.
Ay, Dios mío. Oh, my mate.
Wiem, że jedne były w filmie, drugie w książce. A ta gra jest bardziej na filmie, więc to chyba są kompsognaty.
They left me alone.
Chciałbym sprawdzić dokładniej.
Idiotas.
No tak, zostawili cię samą, znowu. No zobacz, co narobiłaś.
Looks like I was only out for a little while. The embryo should be okay for now.
Coś tu jeszcze możemy zobaczyć.
At least one of them pulled me out of there. Not sure I'd do the same.
Na ziemi? O! Mam jej torbę.
Where's the can? Nieta!
No.
No, no, no!
Co się stało? Zgubiłaś coś?
Looking for this?
That's mine!
<sighs> You know, this takes me back. I learned to shave with this stuff.
Może będzie pierdolił głupotkę.
Give it back! Now!
I'm all out of shaving cream myself. You mind if I borrow some?
Stop shaking it!
But you're supposed to shake it before you use it. Says so right on the can. You want to tell me what's so important about shaving cream? Or do I ask InGen?
Eee... No Boże. Powiedzmy coś szalonego.
It was my lover's. He died fighting for the revolution in Chile. It's all I have of his. Please give it back.
Pierdolenie.
Oh, that is so sweet. So let me get this straight. Your Marxist revolutionary boyfriend made it a top priority to keep his face silky smooth.
<laughs>
He must have been a very sensitive guy.
Tak, o co chodzi?
I ain't stupid, lady. You want to try again?
O Boże. Kazał.
Embryos. They're dinosaur embryos. If you drop them, they'll be destroyed. Look, Yoder.
Kurwa, ta puszka spadała na ziemię już niezliczoną ilość razy.
Billy, right? Maybe we can make a deal.
This ought to be good. Shoot.
Eee, dobra, przemówmy do jego potrzeby, potrzeby zarobku.
There's a lot of money in it for you if I get those embryos to my contact before they go bad.
Chociaż martwi i tak pieniędzy nie ma.
Those embryos are worth over a million. That's U S dollars. I have a buyer. I just need you to take us there, and we'll both be rich.
Oh, yeah, right. Like InGen isn't gonna shine a light on an independent contractor like me when they figure out the crown jewels are missing.
Hmm?
No sale.
Tak też może być. Nie no, nie są brakujące. Są na wyspie, do której nikt nie wróci. Halo.
How much does InGen pay you to risk your life? How long before they replace you after you lose a leg or break your back and can no longer jump out of helicopters for them?
Hey, don't you worry about it. I get paid plenty to do what I do.
<laughs> O, okej. Czyli trzeba mu powiedzieć coś przykrego i smutnego i mu must be the smutek.
You turn that over to InGen. You get a pat on the back, maybe a little Christmas bonus.
<laughs>
You leave it to me, you become a rich man. Pay off your debts, quit your job. No more guys in suits telling you what to do. Just think about it.
Okej.
Okay, keep talking.
Please, I don't expect you to trust me, but the right thing to do is to give it back to me and let me go.
Dobra. Tak. To jest ta dobra rzecz do zrobienia.
One mercenary to another. Would you do any different in my place? Everyone can win here. Let your friends save those people while we sell the embryos.
Boże, no. Daj się przekonać.
Look, lady, we both have jobs to do. Thing is, in this situation, I'm the cop and you're the robber.
Nie dajesz się przekonać, co?
InGen stole this land from my people, relocated them at gunpoint.
Ach, to teraz smutna historyjka o ludziach.
Do you know what you get when you take a tribe out of the jungle?
Mieszkali i żyli na wyspie.
Poverty. Unrelenting, crushing poverty with no way to escape.
I co, mówisz, w dżungli sobie radzili, ale za dżunglą już sobie nie radzą? To tak trochę bez sensu, jeżeli mam być szczery.
You really want to support a company that would do that?
You're not the only one who's had a rough life, lady.
Bieda to bieda, niezależnie od tego, czy rozumiesz, ile to jest milion dolarów.
InGen may have screwed you, but they pay my bills. And besides, from what I hear, they rented this place from the Costa Rican government.
Troszkę, bo rozumiem, że to jest przykre, że ich wysiedlili w ogóle, a z drugiej strony umieli żyć w jednej dżungli, mimo
Why don't you take it up with them?
I have a daughter.
to radzą sobie w drugiej po prostu.
I need the money to get her out of the ghetto.
Też takie trochę adaptacja.
You know what happens to girls there. She doesn't deserve that life.
Halo.
<sighs> Are you for real?
Come on, Billy. The money's good.
No dawaj, Billy, daj się przekonać.
And you'll be helping me save my daughter.
Daj się przekonać, Billy.
Everybody gets a little something.
Okay, here's the deal. One, I'm in charge. I keep the embryos, and as soon as it's safe to break away, we'll deliver them to your contact.
Uff.
I don't know if the embryos will last in there much longer.
That's a risk we're gonna take. Two, we're cutting Oscar in.
Why?
'Cause he's my partner, that's why.
Czemu? Okej, dobra.
It'll be fine. Trust me. Now sit tight and lighten up. Not every woman gets to enjoy the sunset on a tropical island with Billy Yoder.
Aha. Weź mnie, ty mnie tu nie czaruj, czarusiu.
Zwłaszcza, że to nie jest bezpieczna tropikalna wyspa. Nie jesteśmy tu dla wypoczynku. Próbujemy przeżyć.
So, any idea where we are in relation to the rest of the park?
Gdzie jesteśmy właśnie?
We're not far from the marine exhibit. I know for a fact that the phone there is in working order, or at least it was this morning.
Marine Exhibit. I ten... Nie wiem, czy wybieg to dobry spo...
Can we get there from the tunnels?
Dobre określenie.
I believe so.
Eee...
All right then, lead the way. Want to get us out of here as soon as possible. No more science projects, okay?
Ale chyba tak. Bo...
I understand.
Nie wiem, czy exhibit...
So, Laura, I've been meaning to ask you, why don't you do your radio show anymore?
Czy wybieg to dobre słowo, ale jakby w tym znaczeniu ma to sens, bo to jest...
You had a radio show?
Well, it wasn't really radio.
Brakuje mi innego słowa po polsku na exhibit.
I'd hack into the park intercom and play choice cuts from my record collection.
W muzeach jest też wystawa,
Lately, I haven't had the time.
Did you really have to show Artie Bridges how to do it?
ale to jest bardziej odnośnie zwierząt i to jest e, właśnie do klatek, do miejsc, w których
Believe me, I regret it. But how was I to know how bad he was? He begged me, said it was his dream to be in radio.
You know what?
żyją w zoo,
He should stick to managing the janitorial group. He is awful.
a nie tak jak w muzeum do wystawy po prostu czegoś.
He certainly is. I guess there was a reason it was just a dream.
Oho, szczur zniknął.
He actually records his show ahead of time so that he can broadcast during work hours.
Aha, idą za nami gnojki.
Did you guys hear that?
Sounded like a rat.
Mm-hmm. Dinosaurs aren't the only invasive species InGen brought to the island.
Bardzo duży szczur.
There are lots of rats in these tunnels. Maintenance is always setting traps down here.
Dobra, ee, te korytarze, co...
Don't worry, Jess. We should be safe in here.
Where do all these doors lead?
The maintenance corridors. The park's essential systems are in there.
Tak.
Uh, electrical, water, air conditioning, you know, that sort of thing.
Tam są korytarze dla ludzi, te są trochę większe.
The tunnels on this side are for transporting animals, personnel, and food. That's why they're so big. They are separate from the maintenance side to prevent accidents.
Znaczek power plant, elektrownia.
Are you sure we shouldn't head to the visitor center, Doctor Sorkin?
Tak. Też zapytajmy, czy nie powinni.
InGen is bound to start there when they don't hear from the rescue team.
Czyli na pewno idziemy w dobre miejsce.
These tunnels don't run all the way to the visitor center, and I don't know about you, but I'd rather not risk any more overland travel.
Ma sens.
Good point.
Dobra. Czemu nie jesteś szefową?
Well, as long as we're getting to know one another, how is it that Doctor Wu became chief geneticist over you?
That's an easy one. Frogs.
Żaby?
You're saying frogs kept you from getting promoted?
<laughs> Tak.
Specifically, their D N A. Before we could clone any dinosaurs, we had to decide how to fill in the gaps in the D N A sequences we found.
I remember this from the tour. You found dino blood inside mosquito fossils, right?
That's right. I wanted a complete prehistoric genome, cross-referencing all of the D N A found in the various amber samples.
No Boże, ona chciała kompletny genom.
It would have been safer, but would have taken time the board of directors didn't want to spend.
Well, even Doctor Hammond's spare no expense philosophy has limits, I guess.
Czas to pieniądz, wiadomo. Oczywiście, że ma limity ta filozofia.
Exactly. Henry, Doctor Wu, proposed using frog D N A to fill in the gaps.
Nie szczędzimy żadnych środków. Czasem wszystko zrobione
It was risky. We still don't know all of the effects.
byle jak i na szybko.
But it was a solution, and a fast one at that.
So Henry became chief geneticist, and I took to the field.
Park miał takie błędy w zabezpieczeniach, że to jest nienormalne. Cały system operacyjny był obsługiwany przez jedną osobę, która wybrała pieniądze i dlatego
Has anyone seen my cigarette? I could swear I had some.
I didn't realize you smoked.
zdradziła
Normally I manage to duck out a few times a day, but we've been preoccupied.
Hammonda.
Where did you last have them?
Right here in my pocket, or so I thought.
Maybe they fell out when we jumped from the water tower?
I suppose. Oh well, I'm probably better off without them.
Piła fajki? Velociraptor dalej ją goni. Dalej nas goni. To taka... No. A. Ty masz te fajki.
Do you mind if we stop for a rest?
Paniaro. Jak ty jej to ukradłaś? Kiedy? Halo?
My legs are killing me.
No, robicie przerwę? No dobra.
I suppose we could all use a break.